W porządku. W porządku, mały. Nie odbezpieczyłaś. Co?
Safety's on.
Nie odbezpieczyłaś.
Just here on the other side.
Po drugiej stronie.
Back a bit and down.
Tam z tyłu i na dole. Z tyłu.
Back and down. Up.
Wyżej.
Here, here, here.
Daj.
There we go. Here.
Gotowe. Proszę.
Yeah, right.
Akurat.
It'll be a... Oh, fuck.
O kurwa.
I'll get a tetanus shot when we get back. Yeah, right.
Jak wrócimy, zastrzyk przeciwtężcowy pomoże.
If the sheep did that, then I'll get the vet to have a look at it.
To przez owce.
It'll be fine.
To pójdę do weterynarza. Będzie dobrze.
On Mount Zion
Zaprawdę na Syjonie stanął baranek, a z nim 144 tysiące. Jestem owcą. Jestem owcą.
My babies.
Moje dzieci.
Have me again.
Znów się wam oddaję.